Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Toyoty Auris. Toyota Auris to kompaktowy samochód produkowany w Europie od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące trzynastego roku. Występuje w wersji hatchback z trzema lub pięcioma drzwiami. Jest następcą Toyoty Corolli i wprowadził nowy design, a jego celem było przyciągnięcie młodszych klientów, którzy chcą bardziej atrakcyjnego wyglądu samochodu. Wnętrze Toyoty Auris jest jej najmocniejszą stroną, z podniesioną konsolą środkową, która umieszcza wszystkie elementy sterujące w zasięgu ręki kierowcy. Szkoda, że Toyota nigdy nie używa miękkich w dotyku tworzyw sztucznych w projektowaniu wnętrza, ponieważ jakość byłaby jeszcze wyższa. Właściciele narzekają, że dźwignia zmiany biegów jest umieszczona zbyt wysoko i zbyt daleko, co oznacza, że naprawdę trudno jest ustawić wygodną pozycję za kierownicą. Reszta deski rozdzielczej jest przyzwoicie przejrzysta, z dobrze zaprojektowanym układem i przejrzystymi licznikami dziennymi i nocnymi. Dzięki przemyślanej konstrukcji i rozmieszczeniu przestrzeni wewnętrznej, jazda Toyotą Auris jest wygodna nawet z trzema pasażerami na tylnych siedzeniach. Jest dużo miejsca na nogi, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ponadto istnieje możliwość odchylenia oparcia tylnego siedzenia do tyłu, co dodatkowo zwiększa komfort pasażerów w pojeździe. Fotel kierowcy jest wygodny sam w sobie, z wieloma regulacjami, jedynym minusem jest skrzynia biegów, o której wspomniano wcześniej. Dla większości właścicieli Toyota Auris będzie zachowywać się dokładnie tak, jak chcesz, z przyzwoitą przyczepnością, schludnym prowadzeniem i komfortową jazdą, nawet na złych drogach. Układ kierowniczy może być nieco lepszy, ponieważ sprawia wrażenie matowego podczas kierowania. Silniki benzynowe mogą być dość głośne przy większych obciążeniach, a silniki wysokoprężne są głośne przy ruszaniu i niższych prędkościach, a uspokajają się przy wyższych. Wybierając opony do Auris, zwróć uwagę na rozmiar felg aluminiowych, ponieważ większe koła generują hałas, który jest przenoszony do kabiny. Tradycyjnie niezawodność Toyoty i tego modelu jest na wysokim poziomie. Pod względem bezpieczeństwa Toyota Auris uzyskała pięć piątych gwiazdek w teście zderzeniowym E U R O N C A P. Wszystkie modele mają poduszki powietrzne kierowcy i pasażera z przodu, poduszki boczne i poduszki kolanowe, a także możliwość dezaktywacji poduszki powietrznej pasażera z przodu, aby fotelik dziecięcy mógł zostać zainstalowany na przednim siedzeniu. A B S i układ wspomagania hamowania są standardem, a elektroniczna kontrola stabilności i kontrola trakcji znajdują się na liście akcesoriów. Toyota Auris jest dostępna w trzech wersjach wyposażenia: T dwa, T R i S R. Wszystkie modele są wyposażone w klimatyzację, elektrycznie regulowane lusterka, skórzaną kierownicę, elektrycznie sterowane przednie szyby, odtwarzacz M P trzy C D z obsługą U S B.
Wersja wyposażenia T R obejmuje szesnastocalowe felgi aluminiowe, podgrzewane lusterka wsteczne, przednie światła przeciwmgielne, dwustrefową klimatyzację i tylne elektryczne szyby. Wersja wyposażenia S R obejmuje siedemnastocalowe felgi aluminiowe, przyciemniane tylne szyby, tylny spoiler i przyciemniane światła. Jedynymi dodatkami są skórzane pokrowce i elektroniczny program stabilizacji toru jazdy z kontrolą poślizgu. Spośród silników benzynowych oferujemy pierwszy trzech Dual V V T I o mocy sto kilometrów, pierwszy czterech V V T I o mocy dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, pierwszy sześciu Dual V V T I o mocy sto dwadzieścia dwa kilometrów, pierwszy sześć Valvematic o mocy sto trzydzieści kilometrów, pierwszy ośmiu Dual V V T I o mocy sto trzydzieści cztery kilometry oraz pierwszy osiem Valvematic o mocy sto czterdzieści pięć kilometrów. Zużycie paliwa modeli benzynowych waha się od pięć i osiem dziesiątych siedmiu i trzech dziesiątych litra, sto kilometrów w cyklu mieszanym. Spośród silników diesla oferujemy pierwsze cztery D cztery D osiemdziesiąt dziewięć kilometrów, drugie zero D cztery D sto dwadzieścia cztery kilometrów i drugie dwa D K sto siedemdziesiąt pięć kilometrów. Spalanie tych modeli waha się od cztery i siedem dziesiątych sześciu i dwóch dziesiątych litra, sto kilometrów.